Piwnica, najniższa, całkowicie lub częściowo podziemna kondygnacja budynku. Piwnica oznaczała chłodne miejsce, w którym przechowywano piwo, a także inne produkty spożywcze. Tak przechowywane trunki były zawsze zimne, a jedzenie nie psuło się zbyt szybko. Miejsca takie znajdowały się na ogół pod budynkami, dlatego z czasem piwnica zmieniła swoje znaczenie i zaczęła oznaczać po prostu pomieszczenie położone pod budynkiem. Kiedyś była praktycznie w każdym budynku. Dziś już produktów spożywczych przechowujemy znacznie mniej niż kiedyś. A w piwnicach często nie tylko mamy pomieszczenia techniczne, kotłownię lub pralnię, ale i siłownię, salę kinową, czy nawet basen i saunę.
Kiedy zdecydować się na budowę piwnicy? Co właściwie może się w niej znaleźć? Jeśli właśnie zastanawiasz się nad budową, to jest idealny odcinek dla Ciebie.
Aktualnie wiele osób rezygnuje z piwnicy w tradycyjnym znaczeniu. Nowoczesne domy nie potrzebują wielu pomieszczeń technicznych, to jest kotłowni o dużej powierzchni czy miejsca na składowanie opału. W takim razie po co w dzisiejszych czasach budować dom podpiwniczony?
Kondygnację podziemną można zaaranżować jako dodatkową przestrzeń w budynku. Może się tam pojawić siłownia, kino domowe czy miejsce na stół bilardowy. Całkiem popularnym rozwiązaniem jest aranżowanie kondygnacji podziemnej lub jej części na piwniczkę na wino, męską oazę czy warsztat do majsterkowania. Basen, strefa relaksu lub bar i salon do spotkań z przyjaciółmi to tylko część pomysłów. Czasem pojawia się ukryte pomieszczenie, a nawet strzelnica. Ograniczenia są tylko w naszej wyobraźni.
Ważnym aspektem jest również to, jaki rodzaj domu planujemy wybudować. W przypadku, kiedy decydujemy się na rozłożysty dom parterowy, podpiwniczenie może być nieracjonalne ekonomicznie. Częściowe podpiwniczenie najczęściej wymaga tzw. fundamentów schodkowych, zatem kosztuje prawie tyle samo, co pełne. Na budowie najczęściej żal jest zasypać tą przestrzeń, dlatego jeżeli w planach macie dom z poddaszem lub dom piętrowy lub niewielką działkę i głową pełną pomysłów, jak wykorzystać tą dodatkową przestrzeń, będzie to rozwiązanie wręcz idealne dla Ciebie.
Kiedy jeszcze warto zdecydować się na podpiwniczenie budynku? Otóż, jeżeli działka, na której planujecie wybudować dom, jest mała i nie za bardzo jest możliwość zwiększenia powierzchni budynku w poziomie, to koniecznie będzie powiększenie go o dodatkową kondygnację w dół. Na tej kondygnacji znajdą się pomieszczenia pralni, suszarni, spiżarnia czy miejsce do przechowywania sprzętu ogrodowego albo turystycznego. Pamiętajcie o wyjściu z piwnicy na zewnątrz. Dodatkowo przepisy najczęściej nie zakazują jej budowy, w przeciwieństwie do kolejnego piętra w górze. Warto też nadmienić, iż dla części podziemnych budynku nie obowiązują minimalne odległości od granic działki, choć tu miejscowy plan może dorzucić dodatkowe wymagania.
Inną sytuacją, w której budowa domu z dodatkową piwnicą będzie dobrym pomysłem, jest działka ze spadkiem.
Aby jak najlepiej wykorzystać potencjał takiej działki, projektujemy budynki wpasowujące się w ukształtowanie terenu, co w praktyce często sprowadza się właśnie do domu podpiwniczonego. Wtedy na kondygnacji podziemnej lokujemy garaż lub funkcje dodatkowe oraz pomieszczenia techniczne, a jeżeli spadek na to pozwala, często na takiej minusowej kondygnacji na stoku można zrobić okna i zaprojektować normalne pomieszczenia.
A jakie wady ma dom z podpiwniczeniem? Główną przyczyną rezygnacji inwestorów z kondygnacji podziemnej w budynku są koszty jej wykonania. Po pierwsze, będą to koszty budowy kolejnej kondygnacji, której ściany, jak i posadzka muszą zostać odpowiednio bardzo dobrze zabezpieczone przeciwwilgociowo, przez co cena całej inwestycji znacząco wzrasta w porównaniu z domem niepodpiwniczonym. Jeżeli brakuje nam powierzchni, piętro naziemne będzie znacznie tańsze od budowy niż piwnica, szczególnie na działce płaskiej. Dodatkowo, jeżeli piwnica ma służyć jako pomieszczenie użytkowe, trzeba pamiętać również o oświetleniu, które w przypadku pomieszczeń bez światła dziennego może generować spore koszty eksploatacji budynku, a i komfort długotrwałego przebywania człowieka w podziemiu jest wątpliwy.
Jak widzicie, kondygnację podziemną w budynku obecnie można aranżować na wiele różnych sposobów. Prawo nie zezwala tam natomiast na lokalizację pomieszczeń mieszkalnych. Za budową piwnicy przemawia wiele zalet, jednak ma ona jedną zasadniczą wadę, jaką są koszty, które w wielu przypadkach decydują o rezygnacji z tego rozwiązania.
Jak zawsze mamy nadzieję, że dzisiejszy odcinek jest dla Was pomocny. Jeżeli potrzebujecie porady lub projektu własnego domu, indywidualnie zapraszamy do Urban Projekt. Jeżeli macie pytania, zostawcie komentarz. Możecie też napisać nam, o czym chcielibyście posłuchać w kolejnych odcinkach. Jeżeli widzicie wartość w tym, co dla Was robimy, znaleźliście tu pomocną informację lub zainteresowała Was nasza seria filmów, polubcie film i zasubskrybujcie nasz kanał.
A po więcej informacji zapraszamy na nasz profil na Facebooku. Dziękujemy, że jesteście z nami.
Dziękujemy, że jesteście z nami.